Cześć, jestem Waleria, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie 2 miesięcy, czyli stycznia oraz lutego. Tutaj będą takie szybkie recenzje na temat nowych produktów, które wypróbowałam w tych 2 miesiącach i używałam ich, starałam się używać ich przez cały czas, żeby mieć takie już dokładniejsze opinie na ich temat. Zacznijmy od pojedynczych cieni z marki Oden's Eye. Ja mam tutaj ich 5 sztuk i mam też recenzję oczywiście na kanale na temat tych produktów, a tutaj używałam ich przez cały czas w różnych makijażach i powiem Wam, że bardzo mi się podobają te cienie. Bardzo fajna jakość. Są oni bardziej taki drobinkowe, mocniejsze tutaj są drobinki. Ładne przede wszystkim te kolory, odcienie bardzo wyraziste. Na powiekach wyglądają zawsze zjawiskowo, pasują do makijażu wieczorowego, na wyjście. W dziennych makijażach też używam tych cieni właśnie. Oni się utrzymują przez cały dzień, nie osypują się pod oko, nie zbierają się w zmarszczkach na oku, nie podkreślają struktury skóry, co jest też dużym, dużym atutem, więc jak najbardziej ja polecam te cienie. Chciałabym też wypróbować multichromy, jak wspomniałam wcześniej. Ogólnie ja uwielbiam jakość Oden's Eye i tym razem też nie jestem zawiedziona. Ale następny produkt niestety u mnie się nie sprawdza. Tutaj mówię o produkcie z marki Rom&nd. To jest podkład w kuszonie, w gąbce i on bardzo ładnie wygląda przez pierwsze, nie wiem, 4-5 godzin. On bardzo ładnie wygląda na kamerze, bo on ma takie krycie średnie, powiedziałabym. Można też zrobić lekkie krycie, jeżeli nakładać w mniejszej ilości. W większej to będzie takie porządne, średnie krycie. Ale no niestety po 5 godzinach zaczyna mi się ważyć tutaj na brodzie i się rozwarstwiać. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Ja próbowałam go z różną pielęgnacją. Próbowałam go nakładać nie tylko tą gąbką, która idzie tutaj w zestawie, ale też i pędzlem. No niestety mi się nie udało, nakładałam cięższe warstwy, grubsze warstwy, pudrowałam, nie pudrowałam, ale i tak koniec końców po 5-6 godzinach to tutaj w okolicy brody ja widziałam zawsze takie rozwarstwienie i czasami ten produkt też może podkreślać pory. Tutaj mam trochę rozszerzone pory, więc ja zawsze stosowałam go razem z jakimś primerem wygładzającym i wtedy to wszystko wyglądało przez pierwsze godziny ładnie, ale na koniec dnia już nie było to ładnie, więc nie mogę polecić ten produkt. Te dwa produkty natomiast z tej marki polecam. To jest róż do policzków, bardzo fajny odcień, taki bardzo naturalny, ciepły, matowy róż. On się utrzymuje bardzo dobrze na policzkach, z nim ciężko przesadzić, bo on jest taki w miarę napigmentowany, nie za mocno, więc można go nakładać warstwami, żeby wzmocnić ten efekt, jeżeli jest taka potrzeba, ale ogólnie bardzo ładnie wygląda i ma efekt też taki wygładzający, więc ten produkt mi się spodobał i ja go dosyć często używam. Tusz do rzęs, przede wszystkim, jak już wspomniałam, podoba mi się jego odcień, szczoteczka, wszystko tutaj jest fajnie, on się utrzymuje przez cały dzień, się nie odbija, nie kruszy. Bardzo fajny produkt. Jedyne co, to ciężko go zmyć, nawet płyn dwufazowy muszę utrzymywać na waciku przez dłuższy czas, bo to jest produkt po prostu nie do zdarcia. A tak bardzo mi się podoba efekt, który daje ten tusz, bardzo naturalny, w tym samym czasie troszkę wydłuża, pogrubia, wszystko jakby w jednym robi. A produkt rozczarowania, niestety nie odszukałam podejścia do tego wosku do brwi z Benefitu. Ja go używam cały czas, dzisiaj też go mam, ale efekt mi się nie bardzo podoba, bo moje brwi on nie utrzymuje, co sprawia, że po prostu no nie mam efekt takich podkreślonych brwi. Też nie za bardzo wypełnia te brwi. No nie wiem, ja chyba wrócę do 24 Hour Brow Setter, czyli do żelu z Benefitu, a ten wosk więcej nie kupię. Produkty, które raczej nie pokazywałam tutaj na kanale, ale używam ich przez 2 miesiące cały czas praktycznie i mowa tutaj o tych kredkach do oczu i tutaj mam dwie kredki z Marki Lamel. To są produkty drogeryjne i mam ich w takich fajnych odcieniach. Dzisiaj mam tą zieloną kredkę tutaj na środku linii wodnej na dole. Chcę powiedzieć, że są to, wiem, że są to dosyć popularne w internecie produkty i fajne, naprawdę napigmentowane, się utrzymuje przez cały dzień kredka. Jednego dnia użyłam tej kredki w linii wodnej i wtedy padało, było dosyć wilgotne, ja byłam na zewnątrz, ale i tak ta kredka się nie rozmazała. Nie tracą te kredki też na intensywności w ciągu dnia. Przy tym są mega, mega mięciutkie, więc nie podrażniają w ogóle ani linii wodnej, ani oka. Fajnie nimi się rysują też kreski i na powiekach, i na linii wodnej też się utrzymują. Świetne produkty. Ja na pewno bym chciała mieć ich w innych odcieniach, bo to jest po prostu hit i cena jest bardzo dostępna. Jeszcze jedna kredka to już kredka z marki Tarte. Stricte do linii wodnej, taka jasna kredka, ale nie jest ona białą kredką. Wygląda bardzo naturalnie i odświeża akurat spojrzenie. Tutaj miałam chyba podkład, może nie za bardzo jest widoczna. O, ona ma taki trochę odcień brzoskwiniowy i też dobrze się utrzymuje na linii wodnej. Jest również mięciutka. Ale powiem tak, jeżeli by w tej marce była taka kredka w tym odcieniu, to tutaj formuła jest lepsza. Lepiej się utrzymuje i ogólnie bardziej mi się podoba i cena też. I to, że te kredki są temperowane. Ja preferuję temperowane kredki. Ale ta Start też nie jest zła. Baza do powiek z Milk Makeup. Dzisiaj też ją użyłam. To nie jest najlepsza baza na świecie. Nie najlepiej podbija kolor cienie. Cienie na niej się utrzymują w porządku. Mam wrażenie, że odrobinę jednak przesusza mi tą powiekę. Nie za mocno, ale odrobinkę jednak przesusza. Więc no jest ok, ale ponownie ją nie kupię. Moje rozczarowanie z marki Pat McGrath nadal Jakby rzadko używam ten produkt. Kiedy używam, to jest cień w płynie z najnowszej kolekcji. Ja mam go w odcieniu Smoldering Seduction. I jak mówiłam w recenzji, że to nie jest najłatwiejszy cień w płynie. Trzeba z nim szybko pracować, on dosyć nierównomiernie się rozkłada, szybko zastyga, powstają takie plamki, więc ja go używam głównie jako taki liner do robienia kreski, kiedy chcę, żeby ta kreska była bardziej taka naturalna, bo to nie jest najciemniejszy odcień i też posiada w sobie drobinki, więc do makijaży dziennych nadaje się u mnie jako <laughs> produkt do robienia kresek. A ta paletka jest u mnie praktycznie w codziennym użyciu. To też paletka z marki Pat Mc Grath, najnowsza kolekcja. I tutaj mamy wszystkie cienie neutralne i matowe. Ja tą paletkę uwielbiam. Jak mówiłam, używam ją prawie codziennie. Tutaj są wszystkie te odcienie, które mi się podobają. Są te cienie absolutnie bezproblemowe. Mogę ich używać jak na bazie, pod cienie, tak i na korektorze. Mogę szybko wykonać dzienny makijaż oraz wieczorowy tą paletką. No uwielbiam i absolutnie polecam tą paletkę.
I róż do policzków z marki Charlotte Tilbury, którym ja byłam bardzo podekscytowana. Niestety nie został ulubieńcem. Jest to fajny produkt, jest to w porządku produkt, jednak uważam, że jest za drogi. Nie podoba mi się to opakowanie, bo jednak kiedy nakładam ten róż bezpośrednio na policzki, to nieważne w jakiej ilości nakładam, to i tak powstają mi takie plamki, które ja widzę i które mi się nie podobają. Więc ja lubię nakładać ten róż najpierw na dłoń i z dłoni brać w bardzo małej ilości pędzelkiem i nakładać go na policzek, wtedy to wygląda dobrze. Ale i tak jak chcę wzmocnić ten efekt, nie wiem czemu, ale u mnie wychodzą plamy, więc ja uważam po prostu z tym produktem i nakładam go w bardzo małej ilości. Ale szczerze, bardziej mi się podobają róże na przykład z Rare Beauty albo Start w sticku, z Patrick Ta, z Tower 28.
Znacznie łatwiej mi się z nimi pracuje, ja nie muszę uważać, kombinować, po prostu robię pędzlem i nie mam nigdy z nimi żadnego problemu. A tutaj zawsze muszę pamiętać, żeby uważać z tym produktem. Nie wiem, może to się dzieje tylko u mnie, może to moja skóra po prostu nie polubiła ten produkt. Dajcie znać w komentarzach, jak sprawdza się u Was te róże.
Dwa produkty do ust, które wypróbowałam w ciągu tych 2 miesięcy. Pierwszy to jest pomadka w płynie. Z jednej strony kolor, z drugiej strony błyszczyk utrwalający od Kiko. Bardzo fajna pomadka, mi się spodobała konsystencja, bardzo wygodna na ustach i utrzymuje się również długo, <laughs> nawet wytrzyma posiłek. To jest fajna drogeryjna opcja. Gdzieś tak po 5-6 godzinach ja już czuję, że jednak te usta potrzebują nawilżenia, ale ja nie jestem fanka matowych pomadek ogólnie, bo zawsze mam suche usta. I jak dla mnie to jest jedna z najbardziej komfortowych takich matowych i długotrwałych pomadek, więc to jest fajny zakup. I olejek do ust z marki Rem Beauty, jednak jest to rozczarowanie, bo to jest produkt tego typu, który wysusza usta. On ładnie wygląda przy aplikacji i niby nawilża, ale jednak po pierwsze szybko znika, po godzinie trzeba jego odnowić, a po drugiej on wysusza usta, więc no dla mnie to jest porażka. No i cóż, to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że takie szybkie podsumowanie na koniec miesiąca albo kilku miesięcy to Wam się przydadzą. I do następnego. Pa!